Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.
Dzień dobry, Michał.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pospało mi się trochę dzisiaj, co?
No mi się też pospało, ale już właśnie do roboty siadłem.
A tym bardziej, że nie będziemy spać dzisiaj długo lub późno, no.
Długo, miejmy nadzieję. Lub późno. Czyli ty jedziesz na wycieczkę w okolice mieszkania?
Ja jedę na wycieczkę, tam do wycieczkę, do, do, do roboty. E, olej trzeba zmienić, coś tam, coś tam.
Obowiązki AFERA.
Widzimy się za parę godzin, no.
Parę godzin. Ja siedzę komputer.
Dobra, trzymaj się, pa.
Na razie, cześć.
<clears throat> Także dzień, dzień dobry, dzień dobry. Jak widzieliście, właśnie się pożegnałem z Michałem. Lecę. Lecę, bo dzisiaj muszę przyznać, że mi się przyspało. Bo te live'y chyba coś mają. Znaczy ja wstałem wcześniej, ale mówię nie i ten. Jeszcze, jeszcze gwoździa przybiłem. No i, i późno jest dosyć. Około południa, przed południem, ale tak już blisko. Słońca nie ma, ale na pewno będzie potem. Dobra, jadę. Oleję, nie oleję. To, co miałem dzisiaj e, zrobić, e, czyli to, co powiedziałem wczoraj, niestety muszę odłożyć na jutro, podejrzewam, a dzisiaj muszę zrobić to, co muszę zrobić. Także do zobaczenia. What are you doing? Ja jestem u szefa, muszę się zapytać. Can, can I ask you?
Mouse pig. Pig mouse.
Can I ask you something?
Yes.
I have a
I.
I have a order for the other meat, like the lamb.
Oh yeah, order.
How much you charge for the I cook here?
Yeah.
You cook for me. How much you charge?
Uh,
But not not the pig.
pig.
Not the not the pig.
No pig.
No, lamb. You know lamb?
Oh, but no.
I I buy I buy.
Yeah, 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 yeah. Yeah. No, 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 no. Pig, pig. Cook pig.
Okay, that's what I understand.
Yeah.
But if I bring it to you, how much you charge to cook it here? How much money you want to cook?
Yeah, cook pig. Eh, eh.
No pig. Eh, eh, eh.
No.
I know you don't have, but I have.
No, yeah. Yeah.
But I, I don't have place to cook, so I wanna cook here.
Uh, wait, wait, wait.
No dobra, to rozmawiamy tutaj. No jak widać, Jak widać, chwilę to potrwa, ale, ale to jest jedyne wyjście tak naprawdę. Okay.
Mm. Then
I think gonna be like two hours cook. Slow, slow. You know? I make everything. I bring everything. I bring the everything. I just wanna put, you cook how much you want.
uh, I I know I know cook. Eh, eh, uh, I pick. Yes.
Yeah, okay, but I think we can make it here too. I've got a big tray, so I prepare the meat myself.
Listen.
I just, I just want you ask how much you want for the, for the cook, only cook, only cook.
Sorry, sir. Uh, you can talk with uh, my my wife. Can speak English, yeah.
Okay, dobra.
Okay.
Hey, hello.
Hi.
Hello. I just ask you because uh, uh, I wanna uh, I wanna cook the lamb, uh, lamb chang, lamb, lamb. You know the the no the lamb.
គាត់ចង់ ពេ
So how much how much is for the just cooking? Because I ordered I ordered pig before from you,
So you have
ហើយគាត់ expert
but now some my friends they want me to make a lamb. So if I
Okay, so for the lamb, you want to buy from him or you have already?
I have already.
Okay, so just just free for the cook, right?
So only only the cooking. So, uh, how much is it?
Okay. Okay, okay, I will I will tell him.
Okay.
Yes, sir, yes.
កូននេះកូននេះ
So you're gonna tell me now or I need to wait a little bit?
Uh, can can I talk to him? I ask him first and
Ah, okay, okay.
សួរសួរ គាត់មក
So this is...
Hello.
Yeah, wait, wait, wait.
No tutaj. Ale czyściutko, zobaczcie, naprawdę czyściutko, więc, więc fajnie to wygląda. O, jest, jest mięsiwo, są sałatki. No ja się pytam tylko, no jest jeszcze opcja inna, w razie jakby tu było niedobrze, jest jeszcze opcja inna, więc zobaczymy. To chodzi.
កាលណាចាប់ប្រាប់គាត់ថាមេបងនៅទទួលបានតែជ្រូកទេ
I make everything, I just wanna cook.
Um, you talk with uh, my wife.
Okay.
Yeah.
Uh, hello again.
Yeah, yeah, hello.
I make, I make,
So I just want I just want to let you know that because the the boss, he said that he never do it before, so he afraid to do it for you.
no problem. This is no problem because I can be here and I can wait when it's done. I know how to make it. I only need the oven and you have the oven. So I just ask for...
So it means that so it means that you just you just borrow the the, the oven and then you do it yourself, right?
Yeah, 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 yeah.
Okay, okay. So I will I will ask him again. So so can can you please tell him the the
Yeah, of course. You wait. No, tutaj wychodzi. The, anyway, the pig, very good.
Yeah, yeah, yeah. Yo, uh, thank you, thank you.
Very good. No tutaj troszkę tam trwa. Ja jeszcze przypomnę tutaj ceny. O, że tyle, że tyle, że tyle. To się buduje, ale nie wiem, kiedy się wybuduje. No dobra, zobaczymy, co tam, co tam. Tak czy inaczej, alternatywne jeszcze wyjście jest, więc zobaczymy. No jednak wyszło, że, że się nie da. Ja nie wiem dlaczego, bo przecież mają te piece węglowe. E, zakładam kask. No ale dobra, nie chciałbym powiedzieć, że byłem przygotowany na to, ale alternatywne jeszcze są możliwości, więc lecę teraz zmienić olej, dolać paliwa. E, no i co? I, i zobaczymy i lecę jeszcze też do Win, bo e, no to wam wszystko opowiem za chwilę. No dobrze, jestem w Thai Food. Kupię sobie chlebek, bo <laughs> ja wiem, że nie można, ale no, to jest dobry. Więc do zobaczenia za chwilę. No ja już jestem u pana mechanika. Oczywiście tam chlebek kupiony. Nie wiem, czy widać. Mam nadzieję, że widać. No jeszcze nie jest taki zły, no ale już dobra, to wymienię i... Yy. No może już jest... No może i... No co miesiąc pan kazał, więc wymieniam co miesiąc. E, także jak widzicie, e, drodzy widzowie, gdzie to jest, żeby zrobić No muszę znaleźć inne, inną alternatywę na świn-, na, znaczy na świnkę. Jezu, te pryki, jak to mnie trochę denerwuje, ten, te hałasy. Nie na świnkę, tylko na, na jagnięcinę, ale już to znalazłem. Więc, e, więc w razie czego nie ma problemu. Zaraz jadę, tylko mi pan to wymieni. For, for Honda, Honda. No i co? No, I wanna
Eight. Eight dollar.
eight and this one?
Uh, five fifty. Five fifty.
One, one more time. How much is this one?
Huh?
How much?
Five fifty.
Five fifty. And this one?
Uh, eight.
Okay, give, give it the eight. Już niech ma, bo to w sumie nie mój, tylko Siny motorek. Ale wcześniej było jakoś po piątce. No nie ma szefa, to <laughs> może, może chce sobie dorobić, no. No niech sobie dorabia tam. Dobra. Eee, to, co ja tam mówiłem? A, że jest alternatywa, że gdzie upiec. Ućce. Więc zawsze jest plan B, C, D i nawet E i F. Eee, więc, więc to nie ma problemu. Dobra, tam pan coś robi. Nie ma szefa. Szkoda, że nie ma szefa. Ale zobaczcie też, yy, bo nie ma szefa i nie ma klientów. Coś to znaczy, nie? Tak samo było trochę u mnie w knajpce. E, nawet sama Sina mówiła, że Krzychu, nie ma ciebie, to ludzie się pytają o ciebie. No, coś w tym musi być. Jednak. Dobrze, oleju dużo, czyli... Znaczy dużo, no dużo się wylało, czyli na pusto nie jeździł, no mówię. Pan powiedział, że co miesiąc to jestem. Jak ktoś ogląda, to, to wie, że właśnie miesiąc minął, więc, więc wymienię jakiś droższy. Niech się ma. Dobra, nie przyciągam. Chociaż tu jeszcze chciałem podejrzeć, co tu mistrzu będzie robił. No. Ale wcześniej ja brałem taki od yy, Hondy Hondy. A teraz nie wiem, czy to też Honda?
No nie, już wiecie, że ja się nie znam na tych rzeczach. No, no niech jeździ, no. <laughs> Niech jeździ. No dobrze, pan już wymienił, kasiora oddaje. Okej, okun. See you later. Jedziemy. No, dzień dobry, jak już widzicie, stały widok. Ja jestem u siebie, chciałbym powiedzieć, ale, ale jestem u Michała.
Prawie. Jest, jest właściciel, jest właściciel.
Jestem u Michała.
Tak.
Michale, yy, po pierwsze.
Co chcemy powiedzieć? Po pierwsze chcemy życzyć na pewno wszystkiego najlepszego wszystkim kobietom z okazji Dnia Kobiet.
No tak, Dzień Kobiet, oczywiście.
Tak, Międzynarodowy Dzień Kobiet. Dzień wolny, ale my mamy zawsze dzień wolny.
A jest międzynarodowy tak naprawdę?
Tak, tak, tak. No przynajmniej my mamy opisane jako International Women's Day.
Aha, dobra.
No. Yy, więc pewnie tak. Drugie,
No ja się do, do tego absolutnie się podpisuję pod tym.
drugie, no to chciałbym zapytać, jak ci wycieczka minęła, bo widziałem, że dzisiaj się zezwałeś zdecydowanie później niż zdecydowanie później
A ista w cholerę. <laughs> Znaczy ja po swojemu oczywiście to komentuję. Ista w cholerę, najeździłem się znowu, ale co, wymieniłem olej yy, w motorku, dolałem paliwa, byłem na Boreju, niestety ten pan od tych świnek nie chciał, znaczy ja mu powiedziałem, że ja mu dam giczki jagnięce, czy tam jak to się zwie, i on, i on się podrapał po głowie, podrapał, podrapał i, i mówił, że, że nie.
na starych śmieciach. Znaczy, nie dało się wytłumaczyć, jak to... I że ma to usmażyć i będzie fajnie.
Ale ja myślę, że, że nie zrozumiał mnie do końca, o co chodzi, nie?
Tak.
No dobra, ale już jest alternatywne miejsce, które można zrobić te giczki.
Mamy tak.
Także jeżeli Radek się odezwie na live'ie, albo dzisiaj live
O właśnie, kolejny aspekt. Zapraszamy na wspólnego live'a. dwudziesta trzecia czasu kopenhagowego w Kambodży, czyli siedemnasta w Polsce.
naszego, czyli siedemnasta w Polsce. Tak, zapraszamy dzisiaj.
Będziemy coś tam opowiadali, mniej lub więcej.
Mm,
Ja też dzisiaj wrzucam odcinek, komentarz, bo to jest jakby w ogóle przyczynek do tego, o czymśmy wczoraj rozmawiali, bo ty pytałeś, czy da się tą aktywność w internecie opisać w jakiś taki bardziej sposób sformalizowany.
tak, tak.
Moim zdaniem się nie da, ale tak.
Mało tego, ja nawet prosiłem ciebie, żebyś wzór jakiś napisał.
Moim zdaniem się nie da, natomiast znalazłem taki przykład, jak można ludzi, i to trzeba sobie uczciwie powiedzieć, oszukiwać w internecie i na ten temat wrzucam odcinek, zobaczymy, kto się pierwszy dorwie do tego słabego łącza. Ale w każdym razie, jeśli ktoś jest zainteresowany, to kanał Chemik w Phnom Penh, będziemy razem, więc jeśli będą pytania do tego materiału, to z przyjemnością się odniesiemy.
No tak, tak, zapraszam, zapraszam do pytań. Mam nadzieję, że będzie ciekawie.
A, a myślę, że taką tematyką, którą możemy się dzisiaj zająć, to będzie Co jest prawdą, co jest nieprawdą, dlaczego ludzie są podatni na jakieś takie...
O to, co też ciebie wczoraj prosiłem.
Tak.
Z tym, że ja prosiłem jeszcze, żeby tak...
Wiem, ty chciał, żeby to bardziej tak ilościowo opisać w takiej, w takich kategoriach matematycznych.
Yy,
No ja nie jestem niestety przygotowany na dziś, aż tak daleko, ale możemy sobie spokojnie, tak, ale może za tydzień.
no, no dobrze, ale może za tydzień. Może za tydzień, więc może, może poczekajmy na pytania, na interakcję,
Możemy zobaczyć, jakie będą pytania, jakie są w ogóle obszary zainteresowań naszych widzów i myślę, że jesteśmy w stanie tak.
a za tydzień pewnie odpowiemy dużo więcej na, na tematy, które ktoś tam zada.
Tak.
Na co na pytania odpowiemy.
A tak to tu u nas co ciekawego, ciepło strasznie się zrobiło.
Gorąco jest, Jezu.
Gorąco.
Ja w tym, ka- wiesz, jeszcze jakbym jeździł jak te, te inne, te, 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 te maluchy, co jeżdżą na tych motorkach, to jeszcze, a w tym kasku to grze.
Tak. Bo ty masz taki pełny, ja jeszcze... Ten mój ka...
No ty masz takiego orzeszka, do pół orzeszka.
Ja mam taki kask... Mój kask broni, broni tylko przed jedną rzeczą, <laughs> przed policją tak naprawdę.
<laughs> Znaczy nie przed policją, tylko przed mandatem, no.
Nie ma dodatkowy punkt. Przed... No tak, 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 tak. Więc to jest...
A ja mam full wypas i...
To może zostaje... Ty masz full wypas, tylko że jest ciepło, nie? Bo jak przyświeci...
Tylko że nie mam tej klapki z przodu, no. Bo to oczy, oczy jednak mi, wiesz, łzawią i tak dalej, nie?
Ja też, ja też jestem, no... Tak, tak, tak.
No dobra, czyli co?
Widzimy się wieczorem. Dziękujemy Państwu, tak, dzisiaj.
Dzisiaj ja zaraz składam film.
Kobiety niech świętują, my sobie też
Kobiety nie świętują przede wszystkim. No, no, w sumie to główny, główny temat odcinka, e, znaczy odcinka e, filmu, no bo Dzień Kobiet.
Tak. Dzień Kobiet.
A ja uważam, że bez kobiet to no, tam bida by była, no.
No, patrząc za nauką biologii, byłby wypili.
No przynajmniej, no może tam kilka by się znalazło jakiś, żeby, żeby było lepiej, ale jednak większość to, to żyjemy i one też żyją dzięki nam, a my żyjemy dzięki nim.
Tak. I tego się trzymajmy.
I tego się trzy-, i tego się trzymajmy.
Współpraca.
Dobra, Michał, lecę składać film.
Współpraca przyszłości. Do zobaczenia. Składaj.
Trzymaj się.